Przypatrzcie się. Mnóstwo mniszka, wszelakiego różnego chwastowia, w cudzysłowiu, jedne kwitną, inne nie kwitną. Możecie powiedzieć, co wy robicie, ale patrzcie. Pszczółki, wszędzie patrzcie pszczoły. Pszczoła miodna, murarka ogrodowa, trzmiele, słuchajcie, motyle. Mnóstwo wszelakiego rodzaju owadziego towarzystwa, które korzysta z tego, że nie kosimy, słuchajcie, przez pewien okres czasu trawy. Popatrzcie nawet tutaj, jaki niesamowity pęd ma ten mniszek polny. Pięknie to wygląda. Dmuchawców mnóstwo, ale jeszcze więcej jest tutaj, słuchajcie, owadów zapylających. No na każdym kroku popatrzcie, gdzie jakiś mniszek, patrzcie, pszczoła, pszczoła, pszczoła. Naszym zdaniem warto się przez pewien okres czasu wstrzymać z koszeniem trawy po to, żeby różne owady zapylające, o patrzcie tutaj kolejny, miały pożytek. My na tym korzystamy, pszczoły na tym korzystają i inne organizmy. I o to chodzi. Oj, patrzcie, o motyl leci, o kolejny. Niesamowite to, ile takie niekoszone miejsca dają owadom nektaru, pyłku i tak dalej.